Panie ambasadorze, jako Polak i obywatel Polski apeluję o powstrzymanie się od zastraszania Polaków i polskich władz. Apeluję również o szacunek dla Polaków, jak również o poszanowanie naszej suwerenności, niepodległości i niezależności. Tego możemy oczekiwać od naszego sojusznika. Witam pana. Nazywam się ZbigniewStefanik, jestem niezależnym dziennikarzem. Jestem Polakiem, dlatego też zwracam się do pana w języku polskim. Reprezentuję tylko siebie, a więc nie jestem przedstawicielem żadnej organizacji, żadnej partii. Nas jest tylko jeden. Natomiast pana słowa dotyczące marszałka Czarzastego skłaniają mnie, panie ambasadorze, aby zwrócić się do pana i nagrać ten list otwarty. Panie ambasadorze Thomas Rose, stwierdził pan, że w związku ze słowami obraźliwymi, które skierował marszałek Czarzasty wobec Donalda Trumpa, prezydenta USA, zrywacie wy jako USA wszelkie relacje z marszałkiem polskiego Sejmu. Traktuję tą decyzję jako formę zastraszenia Polaków, Polski, naszych władz, jak również traktuję to jako formę wywarcia nacisku na to, ażeby po prostu polski parlament, jego marszałek zmienił decyzję dotyczącą wsparcia dla Trumpa w drodze do uzyskania Nagrody Nobla. A więc, panie ambasadorze, chciałem pana poinformować, że pana wypowiedź, jak również decyzja ambasady USA o zrywaniu stosunków z marszałkiem polskiego Sejmu jest nawet z punktu widzenia USA złym krokiem, dlatego że nakręca to w antyamerykanizm i to w państwie, w Europie, gdzie szacunek dla USA, jak również sympatia dla Amerykanów należała do największych. A więc warto byłoby, abyście przemyśleli tą decyzję, ponieważ przez wielu Polaków decyzja o zerwaniu stosunków z marszałkiem Sejmu tylko dlatego, że nie zgodził on się poprzeć wniosku Nagrody Nobla dla Trumpa, jest i będzie uznana jako forma nacisku, jak również jako forma zastraszania nas, jako Polaków, przez większe państwo, supermocarstwo, jak również taka decyzja, wasza postawa wobec Czarzastego będzie uznana przez wielu Polaków, ja przynajmniej tak to traktuję, jako po prostu potraktowanie podmiotowe USA, przedmiotowe Polski. Tak? A więc widzimy że USA no, nie traktuje podmiotowo swoich partnerów i w tym sensie przyznajecie rację marszałkowi Czarzastemu. A więc przejdźmy do meritum. Twierdzicie Państwo, że marszałek Czarzasty obraził Donalda Trumpa. Chciałbym zapytać, w którym momencie obraził Donalda Trumpa? Czy przede wszystkim warto mieć na uwadze, że Włodzimierz Czarzasty został wybrany na urząd marszałka Sejmu przez Sejm wybrany przez Polaków, więc jest to legalny marszałek Sejmu wybrany przez legalny Sejm. W związku z tym ma prawo podejmować suwerenne decyzje w imieniu polskiego Sejmu. Wniosek o wsparcie dla Nagrody Trumpa, Nobla dla Trumpa zostało wysłane do marszałka Sejmu Czarzastego i on miał prawo zgodzić się albo nie zgodzić się na poparcie tego wniosku. Nie zgodził się na to poparcie, ponieważ ocenił, że Donald Trump nie zasługuje na Nagrodę Nobla. Do takiej oceny również miał prawo, a więc nie widzę, w którym miejscu, w którym momencie marszałek Czarzasty obraził Donalda Trumpa. Powtórzę raz jeszcze, jako marszałek polskiego Sejmu, państwa suwerennego, niezależnego, jakim jest Polska, ocenił, że tego wniosku nie poprze, miał do tego prawo, jak również ocenił, że Donald Trump na tę nagrodę nie zasługuje, do tego miał również prawo. Pytanie jednak, i to jest pytanie do pana sumienia, ponieważ wysoko pana cenię, panie ambasadorze, zna pan dobrze Polskę, jest pan osobą wykształconą, zasłużoną. I pytanie do pana sumienia. Czy rozumiem, że pan reprezentuje swojego szefa, którym to jest prezydent USA i wykonuje pan jego decyzje, jego postanowienia, jego polecenia. Ale czy pan w swoim sumieniu nie zgadza się z tym, że Trump na Nagrodę Nobla po prostu nie zasługuje? Panie ambasadorze, proszę zastanowić się nad tym, czym to sobie Trump miał niby zasłużyć na tę nagrodę. Spójrzmy na to, co wydarzyło się w Iranie. Donald Trump obiecał manifestantom wsparcie. Tego wsparcia nigdy nie było. Ci ludzie zginęli. Ocenia się, że liczba ofiar w wyniku starć, jak również w wyniku represji irańskiego reżimu, wynosi około 30 tysięcy zabitych, kilkadziesiąt tysięcy rannych. Ci ludzie zostali niejako podburzeni przez Donalda Trumpa do rewolty i pozostawieni sami sobie. I to nie jest coś, co powoduje, że Trump zasługuje na Nagrodę Nobla. Po prostu ten człowiek ma krew na rękach. Takie są fakty, panie ambasadorze, i zapewne pan jako osoba wykształcona ma tego świadomość. Czy brak wsparcia Trumpa dla walczącej Ukrainy, W sytuacji, gdzie wojska rosyjskie na polecenie Putina dokonują tam niezliczonych zbrodni, przecież trwa jedna z najostrzejszych zim ostatnich dziesięcioleci, ostatnich dekad. Wojska rosyjskie bombardują infrastrukturę energetyczną, ludzie marzną, umierają z zimna. Wojska rosyjskie dokonały niezliczonych zbrodni. Są to zbrodnie przeciw ludzkości, którym muszą stawiać czoła Ukraińcy na co dzień. Natomiast Donald Trump jakoś nie widzi tego i woli kontakty z Putinem. Wspiera raczej Putina niż walczącą Ukrainę. Naciska na Zełenskiego, aby ten poddał swój kraj. W mojej opinii nie zasługuje to na Nagrodę Nobla. Co więcej, sytuacja w strefie Gazy, gdzie pokój można uznać raczej za taki pokój bardziej na piśmie. W ostatnich dniach przecież w wyniku bombardowań izraelskich zginęło dziesiątki ludzi, tak, w samej strefie Gazy. To wszystko to tylko kilka przykładów, które pokazują, że Donald Trump na Nagrodę Nobla po prostu nie zasługuje, panie ambasadorze. I to nie jest jakaś forma obrazy pod adresem Trumpa, tylko to jest po prostu stwierdzenie faktów i jestem przekonany o tym, że pan jako osoba wykształcona, jako osoba empatyczna, ma tego pełną świadomość. Natomiast warto również zauważyć sposób, w jaki ten wniosek został skierowany do różnych parlamentów. Otóż to, że w amerykański kongres wraz z izraelskim Knesetem kierują wnioski o prośbą o wsparcie dla swoich polityków, to jest rzeczą normalną i tu nie widzę żadnego problemu. Natomiast kiedy dołącza się do tego wniosku gotową odpowiedź, no to już jest problem. I można uznać to za formę obrazy. Obrazy pod adresem Polaków, których potraktowano de facto przedmiotowo. A więc rozumiem, że do Polski wysyła się wraz z wnioskiem załączoną odpowiedź, którą po prostu należy podpisać. Nie tak traktuje się partnerów, nie tak traktuje się suwerenne państwo. To jest brak szacunku dla naszych władz, naszych przedstawicieli naszego parlamentu i zapewne Polacy mają prawo czuć się obrażeni takim gestem, a więc warto mieć tego świadomość. W tym sensie marszałek Czarzasty po prostu zadbał o honor i godność polskiego Sejmu, który to reprezentuje polski naród. Warto mieć tego świadomość, panie ambasadorze. Natomiast skoro o obrazach mowa, o obrażaniu mowa, panie ambasadorze, pan ma pełną świadomość. Zapewne pan to wie, pan to rozumie, być może wręcz pan to czuje, ponieważ jest pan związany blisko z polską historią, wręcz z polskością. Zapewne pan czuje to, pan to wie, że Donald Trump obraził Polaków, stwierdzając, że wojska NATO, sojusznicze wojska, które wspierały Amerykanów, właściwie we wszystkich, niemal we wszystkich misjach, których to Amerykanie podejmowali się na świecie od 30 ponad lat, właściwie trzymały się gdzieś tam z tyłu i niczego nie wnosiły, wręcz prosiły się o to, żeby brać udział w tych misjach, jest obraźliwe. Podczas wojny w Afganistanie zginęło 44 obywateli polskich, polskich żołnierzy. Kilkadziesiąt zostało rannych. Wojna w Iraku, również polskie wsparcie, 28 żołnierzy zabitych, również kilkudziesiąt rannych. Przypomnijmy, że Polska wspierała Amerykanów w różnych misjach, w tym takich misjach, o których się nie mówi, a więc nasi specjalsi, nasze siły specjalne wspierały wasze siły specjalne w różnych wysiłkach, w różnych miejscach na globie. Warto tylko nadmienić operację mającą na celu wyprowadzenie, wywiezienie amerykańskich agentów z Iraku przed pierwszą wojną, która miała miejsce w 1991 roku. A więc Polacy byli u boku Amerykanów, a Trump powiedział, że właściwie to nie miało żadnego znaczenia. I to jest obraźliwe dla Polaków. Zapewne należą się Polsce przeprosiny. Prezydent USA powinien przeprosić Polskę. Zdaje się, że takich półprzeprosin, ale jednak doczekali się Brytyjczycy, Polacy się takich półprzeprosin nie doczekali. Doczekaliśmy się, co prawda, listu od pana, natomiast to nie pan, panie ambasadorze, nas obraził, a więc niech ten, który obraził, przeprosi. Mamy prawo tego oczekiwać. Panie ambasadorze Rose, chciałem podkreślić, że nie jestem absolutnie antyamerykański. Szanuję Stany Zjednoczone, szanuję amerykańską historię, szanuję wielu amerykańskich polityków, szanuję działania amerykańskie, nie wszystkie, ale wiele z nich uznaję za słuszne i absolutnie nie jestem osobą, którą można uznać za kogoś, kto definiuje się jako antyamerykanin. Wręcz przeciwnie. Podkreślę raz jeszcze, zwracam się do pana ambasadora z szacunkiem, jak również szanuję Stany Zjednoczone jako państwo, szanuję również wasze władze. Natomiast zapewne pan, jako intelektualista, jako osoba wykształcona, mająca duże doświadczenie polityczne, dziennikarskie, widzi to, co robi sam Donald Trump w Stanach Zjednoczonych. Zapewne pan widzi, że ten człowiek po prostu niszczy wasz kraj. Jak należałoby nazwać działalność ICE w poszczególnych miastach amerykańskich? Nie chcę używać zbyt daleko idących słów. Niektórzy porównują ICE do Gestapo i SS. Działania Trumpa budzą coraz większe kontrowersje, wręcz opór w samych Stanach Zjednoczonych, czego dowodem są przecież różnego rodzaju wypowiedzi amerykańskich artystów, polityków.
Stany Zjednoczone obecnie nie traktują swoich partnerów, najwierniejszych w tym partnerów, w sposób sprawiedliwy i podmiotowy. Polska miałaby prawo oczekiwać od Stanów Zjednoczonych wsparcia. Wsparcia wobec zagrożenia, jakim jest Rosja. Natomiast my w Polsce, czy też wielu z nas, bo mówię w swoim własnym imieniu, natomiast zakładam, że wielu z nas postrzega obecne kontakty Putin-Trump jako nowy pakt Ribbentrop-Mołotow. W naszym polskim interesie, w interesie naszego bezpieczeństwa, bezpieczeństwa Polski, jest to, aby Ukraina była nierosyjska. Obecne władze amerykańskie nie działają w kierunku zapewnienia Ukrainie suwerenności i niepodległości. Wprost przeciwnie, amerykańskie władze dogadują się z Putinem naszym kosztem. Kiedy to doszło do ataku rosyjskich dronów na Polskę, prezydent USA Donald Trump widział w tym ataku pomyłkę. 2 tygodnie po tym ataku sekretarz stanu USA Marco Rubio stwierdził, że tego typu działania są nie do zaakceptowania. Dopiero 3 tygodnie po tym zdarzeniu prezydent USA Donald Trump stwierdził, że pomoże Polsce, ale po wojnie. Nie dodał jednak, po jakiej wojnie. A więc my jako Polska mamy prawo czuć się zasmuceni i zaniepokojeni tym, jak zachowuje się nasz sojusznik. Panie ambasadorze, przy całej mojej sympatii i szacunku, podkreślam, sympatii i szacunku do pana, do Stanów Zjednoczonych, chciałem panu powiedzieć, że Polska nie jest Amerykanom absolutnie nic winna. Nie chcę mówić, że wprost przeciwnie, natomiast chcę powiedzieć to raz jeszcze. My, Polacy, nie jesteśmy wam, Amerykanom, nic winni. Absolutnie nic. Stany Zjednoczone sprzedały Polskę w Jałcie. Takie są fakty. Owszem, było wsparcie amerykańskie dla działaczy opozycji antykomunistycznej. Dużo dla Polski zrobił Ronald Reagan. To są fakty. Natomiast Polska wam się za to odwdzięczyła jako państwo niepodległe. Wsparcie Polski podczas amerykańskiej interwencji w Afganistanie, w Iraku, jak również zakupy zbrojeniowe i nie tylko, jakie Polska dokonuje w Stanach Zjednoczonych. A więc to nie jest tak, że Polska jest wam cokolwiek winna. Warto również przypomnieć, że kiedy Polska była przyjmowana do NATO, było wówczas jasno powiedziane, o czym Polacy nie wiedzieli, pomiędzy Waszyngtonem a Moskwą. No to wynikało z traktatów Rosja-USA i Rosja-NATO również, że Polska będzie członkiem NATO drugiej kategorii, czyli że nigdy w Polsce nie pojawią się większe siły NATO, a więc Polska de facto do roku 2020, 2021 czy wręcz 2022 była takim państwem członkiem NATO drugiej kategorii. Takie są fakty. Mimo tego, że Polska wspierała Amerykanów w Afganistanie, w Iraku, kupowała amerykański sprzęt, nie narzucała podatków na amerykańskich gigantów cyfrowych, mimo tego Polska była członkiem B, członkiem drugiej kategorii w NATO. A więc no to nie jest coś, za co Polacy mają powód być Amerykanom wdzięczni. A więc chcę powiedzieć wprost, panie ambasadorze, Polska nie jest Amerykanom nic winna i Polska to suwerenne państwo. Oczywiście rozumiem zakusy supermocarstwa, aby układać świat po swojemu, natomiast dla nas, dla Polaków, świat, w którym to rządzą supermocarstwa, określają między sobą, definiują strefy wpływów, nie jest korzystny, ponieważ my nie chcemy być niczyim przedmiotem i chcę powiedzieć wprost, Polska walczyła z zaborami. Polska walczyła również z RWPG, Układem Warszawskim, sowietyzacją. Polska nie jest i nie będzie kolonią amerykańską, panie ambasadorze, więc sojusz tak, ale sojusz uczciwy, w którym to Amerykanie, ktokolwiek by nie był waszym prezydentem, bo to są wasze sprawy i ja w to nie chcę ingerować. Natomiast nam chodzi o to, żeby ktokolwiek nie był prezydentem USA, traktował nas podmiotowo, nie przedmiotowo. Natomiast zbyt często Polska traktowana jest w sposób przedmiotowy i odnoszę takie wrażenie jako Polak, że wy, Amerykanie, uważacie nas za swoją kolonię, za państwo drugiej, trzeciej kategorii, które możecie sobie układać po swojemu. Tak też postrzegam wasze wsparcie dla Karola Nawrockiego, który jest wspierany przez Trumpa w jasnym celu. Chodzi o to, ażeby obalić ten rząd, który wam się nie podoba, ponieważ obecna strategia prezydenta USA jest rozbijanie Unii Europejskiej od środka. Dla nas członkostwo w Unii Europejskiej, dla nas Polaków, to jest nasz interes narodowy. A więc, panie ambasadorze, oczywiście relacje polsko-amerykańskie są dla nas istotne, natomiast nie po to Polska walczyła z zaborami, z nazistami i z Sowietami, żeby dzisiaj oddać się w ręce amerykańskie jako kolonia czy Jakaś amerykańska własność. I na to zgody nie ma, nie ma na to mojej zgody. Zapewne wielu rodaków podziela moje obawy i moje zdanie. Niezwykle smutne dla mnie, jako dla Polaka, jest to, że wielu w Polsce boi się Trumpa, tak jak kiedyś bano się Stalina. Dlatego, że uważa się, że jak się Trump rozgniewa, no to wówczas polskie bezpieczeństwo będzie narażone na szwank i wielu z naszych polityków woli przymykać oczy i po prostu udawać, że nic złego się nie dzieje, jednak dzieje się coś złego. I to też jest kwestia honoru, godności, obrony pewnych wartości, aby o tym mówić. Zresztą zdaje się, że przyjaźń na tym polega, że przyjaciel ma odwagę powiedzieć prawdę przyjacielowi, a ten, który tą prawdę usłyszy, na tyle szanuje swojego przyjaciela, żeby go wysłuchać i przemyśleć to, czy te słowa nie są aby słuszne. A więc skoro Amerykanie, Stany Zjednoczone USA traktują nas, Polaków, partnersku i po przyjacielsku, no to niech jako przyjaciel Amerykanie usłyszą to, co powiedział marszałek Czarzasty. Zastanawiam się nad tym, czy być może w jego słowach nie jest odrobinę prawdy i racji. Ponieważ my, Polacy, nie mamy zapewne żadnego interesu w tym, ażeby na świecie przestało funkcjonować prawo międzynarodowe, zaczęła rządzić siła. A do tego właśnie dąży Trump i o tym właśnie mówił marszałek Czarzasty. I krytykowanie go za to jest niedorzeczne, ponieważ nikogo nie obraził, po prostu powiedział prawdę i zapewne pan, panie ambasadorze, o tym dobrze wie. A więc, panie ambasadorze, przy całej mojej sympatii, z szacunkiem dla pana, dla Stanów Zjednoczonych, chcę powiedzieć wprost, precyzyjnie, jednoznacznie. Sojusz polsko-amerykański, tak, on jest korzystny zarówno dla Polski, jak i dla USA. Natomiast kolonia, skolonizowanie, wasalizacja zapewne nie. Wasze zachowanie, takie traktowanie podmiotowe waszego kraju i przedmiotowe naszego, taki protekcjonalny ton, próba wymuszenia na Polsce różnych rzeczy, tworzy coś, czego w Polsce niemal nie było, czyli antyamerykanizm i to nie jest korzystne ani dla Amerykanów, ani dla Polaków, ani dla USA, ani dla Polski. A więc życzliwie, życzliwie radzę, przy całej sympatii, szacunku dla pana i kraju, który pan reprezentuje, aby prezydent Trump przemyślał swoją strategię, ponieważ ta strategia, ona będzie miała tylko za skutek stworzeniu trwałego trendu antyamerykańskiego w Polsce. To zapewne nie jest ani w interesie Polski, ani w interesie USA. A więc Reasumując, marszałek Czarzasty po prostu wyraził swoje zdanie dotyczące Nagrody Nobla dla Trumpa. Uznał, że Trump na tę nagrodę nie zasługuje. Marszałek Czarzasty miał prawo mieć takie zdanie, ja również tak uważam. Uważam, że Donald Trump nie zasłużył sobie na Nagrodę Nobla i mam też prawo to zdanie wyrazić. Natomiast Amerykanie mają obowiązek to zdanie do wiadomości przyjąć. Nie może być tak, że Amerykanie nam narzucają nasze decyzje, jeśli marszałek Sejmu postanowił nie poprzeć wniosku o Nobla dla Trumpa, miał do tego prawo, absolutne prawo. I tu nie widzę absolutnie żadnych podstaw do jakiegoś gniewu, tym bardziej do zrywania stosunków z Polską. Natomiast postrzegam tą decyzję jako formę zastraszania, jako próbę zastraszania nas, naszych władz, danie do zrozumienia, że albo będziecie posłuszni, albo was zostawimy. I oburzam się, sprzeciwiam się takiej strategii. Ona jest zapewne przeciwskuteczna, ale i szkodliwa na przyszłość. Bo to jest coś, o czym Polacy zapamiętają i chyba nie chcielibyście wy, Amerykanie, aby Polacy postrzegali was jako Sowietów, tym bardziej jako okupantów. A zachowujecie się, no niestety, jak Sowieci, tak? Wymuszając na Polsce takie czy inne decyzje, tak? Które nie są de facto w interesie USA, tylko w interesie Trumpa, bo to w interesie Trumpa jest to, żeby ktoś mu dał Nagrodę Nobla. Znaczy jego zachowanie w tej kwestii pozostawia wiele do życzenia, natomiast zostawmy to. Faktem jest, że wasze zachowanie ja traktuję jako formę zastraszania i oburzam się, sprzeciwiam się temu. A więc apeluję do pana, panie ambasadorze, do Stanów Zjednoczonych, do waszego prezydenta, o szacunek, o szacunek, o respekt dla Polski, dla Polaków, dla naszych instytucji. Apeluję do pana, do USA, do waszych władz o niewtrącanie się w nasze polskie sprawy, o nieingerowanie w nasze polskie sprawy. Apeluję do pana o poszanowanie naszej suwerenności, naszej niepodległości. Apeluję do pana o traktowanie Polski w sposób podmiotowy, nie przedmiotowy, podmiotowy, nieprzedmiotowy, bo niestety te relacje polsko-amerykańskie, o których pan mówi, one są świetne, ale dla USA. Natomiast my, Polacy, odnajdujemy się w nich coraz mniej. Owszem, wielu z nas po prostu boi się o tym mówić wprost. Ja jestem jednym z tych, który się tego mówić nie boi. Natomiast my widzimy w Polsce, nawet ci, którzy was się boją, jak bardzo te relacje idą w kierunku kolonizacji, jak bardzo te relacje idą w kierunku braku szacunku, poszanowania dla nas, dla naszej suwerenności, dla nas jako dla narodu.
A więc apeluję do Pana i do Stanów Zjednoczonych o szacunek dla nas, dla Polaków, dla naszych instytucji, naszej suwerenności. Panie ambasadorze, Polska walczyła z zaborami. Polska walczyła z nazistami. Polska walczyła z Sowietami. I o jednym jestem przekonany i proszę również to przyjąć do wiadomości. Polska kolonią amerykańską nigdy nie będzie. Nie jest i nie będzie. Możecie mieć dobrego sojusznika, ale to zależy też od was. Jeśli będziecie naciskali na Polskę, traktowali nas przedmiotowo, to trend antyamerykański popsuje na długo, a być może nawet na zawsze, dwustronne relacje. A więc sojusz polsko-amerykański, okej, on jest korzystny dla nas i dla was. Ale proszę pamiętać, panie ambasadorze, chociaż jesteście krajem dużo silniejszym, większym od nas, to traktujcie nas z szacunkiem. Szanujcie nas, szanujcie naszą suwerenność, traktujcie nas w sposób podmiotowy, nieprzedmiotowy, ponieważ Polska kolonią amerykańską nie jest i nie będzie. Nie jest i nie będzie.